Pewnego dnia rodzice oznajmili, że ich znajomy ma do mnie sprawę i przyjdzie do nas nazajutrz. Tego dnia akurat nie było ich w domu, gdy znajomy przyszedł. Wpuściłem go i zaproponowałem, by poczekał na nich. Facet zaczął mi nagle zadawać dziwne pytania, na przykład, czy jestem zadowolony ze swojego życia, czy nie boję się śmierci, czy cierpię z powodu nieszczęśliwej miłości, czy moje obowiązki mnie nie przytłaczają i tak dalej. Zwyzywawszy go od części rowerowych, prawie na kopach wyrzuciłem go z mieszkania i wściekły zadzwoniłem do rodziców, rzucając tekstem: co to miało być? Macie mnie za ciepłego? W odpowiedzi usłyszałem coś w stylu niestabilność emocjonalna i napady gniewu, jednak miał rację. Po czym się rozłączyli. Nie minęło 5 minut, pojawili się w domu, zdenerwowani i roztrzęsieni. Po krótkiej rozmowie udało mi się dowiedzieć, o co chodziło. Rodzice byli niezapokojeni, widząc blizny i rany na moich rękach. Podejrzewali mnie o próby samobójcze. Facet, który przyszedł, był psychologiem, który miał się dowiedzieć, dlaczego chcę się zabić i odwieźć mnie od tego. Nigdy nie chciałem się zabić. Mam 3 małe i bardzo energetyczne koty. Ich ulubioną zabawą jest przeprowadzanie na mnie masowego ataku zębami i pazurami. Stąd rany na rękach. Rodzice mistrzami dedukcji chyba nie są.